Śmierć do Teksasu przyszła błyskawicznie. Błyskawicznie, bo przed powodzią błyskawiczną nie da się uciec. Nie ma takiej możliwości. To nie jest powódź, o której padają ostrzeżenia, że już za dzień, dwa ta fala dojdzie do ciebie. Ta fala przychodzi teraz i masz 5 minut na to, żeby zebrać wszystko i uciekać, gdzie się da, najlepiej wysoko. Powódź błyskawiczna to są miliony hektolitrów, które spadają w jedno miejsce. Powódź błyskawiczna to mniej więcej tak, jakbyś przerwał tamę ogromnego jeziora i wszystko spłynęło w dół. Tak to wyglądało w Teksasie. Nie potrafię komentować dzisiaj tego porannika, bo to miejsce, w którym zginęło tyle dzieci, a zginęło 51 osób, w tym na pewno 15 dzieci i być może więcej, bo jeszcze 20 dzieci jest poszukiwanych. To jest też moja osobista sprawa, ponieważ miejsce, w którym zginęło najwięcej dzieci, jest tuż na północ ode mnie, niedaleko. To miejsce, które wygląda cudownie, jak kraina biblijna. Piękna rzeka z czystą, krystaliczną wodą o szmaragdowym kolorze, położona w dolinie pięknej, zielonej, w której drzewa są inne od drzew teksaskich. To są drzewa takie jak w Europie, liściaste, piękne.
I w tej dolinie mała nizinka, na której rozciągał się obóz chrześcijański. Dla dzieci, które chciały pracować, uczyć się pewnych zdolności, których nie masz szans nauczyć się w domu, jak na przykład jak zadbać o zwierzęta, o konie, uczyć się jeździć na koniach, ale też aspekty religijne, bo to był obóz chrześcijański, no name, żadnego wyznania konkretnego, obóz chrześcijański. I ten aspekt jest mój bardzo prywatny, ponieważ na ten obóz jeździły moje wnuki. Moja wnuczka i mój wnuk, wnuk ponad 10 lat temu, a wnuczka 7, właśnie w tym miejscu, właśnie tam zginęły te dzieci. Nie miały szans. Woda przyszła nagle i zabrała wszystko. Dzieci również. Pokażę wam obrazy, jak to wyglądało. Wybaczcie mi, nie potrafię. Dodam tylko, że zginęły koleżanki mojej wnuczki. Wnuczka miała być w ten weekend tam pomagać. Nie mogła pojechać, pojechała do Austin w związku ze studiami, ale jedna z jej koleżanek tam była, nie żyje.
Make this your first ever Instagram story.
Oh, that's a, oh my gosh, look at the building wrapped around.
Look at your ass.
There's this shit over here to the right.
We were sitting in the parking lot watching it, and they're having us get on the stage and they're gonna talk to us and do the whole thing. But yeah.
Yeah, stage is like right in there.
We're watching crossing that bridge over
Holy shit.
Yeah, everything go.
Yeah.
Bro, how's it been raining?
No, yeah. Well, stage and yeah, no kidding. No, stage and PA's gone. They came up so fast they didn't have a chance to do anything about it.
Are y'all from Kerrville? Yeah, this is horrible. Everyone's like, this is like, I was gonna say, we just compare it to the other school. Exactly. Like the last one that really like
I don't think there's gonna be a show today.
There's a bar came all the way for no problem.
This used to be a campground. These are all campsites. You can see the pipes for the RV sewage. It was all full too. All those RVs are downriver, stuck on trees like that one.
This is the G Street Bridge. We're by Wilson's.
Yeah. Yeah, that's crazy.
Te obrazy, które widzieliście, to już jest post factum, to jest kilka godzin po głównej fali, która była znacznie wyższa niż to, co widzieliście na obrazach. Tam, gdzie widzieliście poprzewracane samochody, ta fala prawdopodobnie miała 3, 4, 5, może nawet 6 metrów. Bo tak wygląda powódź błyskawiczna. Masz kilka minut na to, żeby uciec. No niestety, nie wszystkim się udało. Niektóre dzieci wdrapały się na drzewa i potem były ściągane przez helikoptery. Niektóre dzieci, jak opowiadała mi moja córka, bo miała informacje stamtąd, wdrapały się na dach domów, w których spały, ale domy zostały zmiecione i płynęły na tych domach na dachu. Te zostały akurat uratowane, ale niektóre, które nie miały takiej szansy, żeby wdrapać się na ten dach, niestety nie. 51 osób w powodzi, z której się nie da uciec. Jeśli znajdujesz się w niewłaściwym miejscu, o niewłaściwym czasie, nie umkniesz. Nam nic się nie stało. Muszę dodać, że wprawdzie ja miałem obawy, bo w sobotę przeszła taka fala w tym moim zagłębieniu, który my nazywamy krikiem, czyli potokiem, ale tam zwyczajowo nigdy wody nie ma. Natomiast przepłynęła tam ogromna fala, duża, nie taka jak 3 lata temu, ale wiesz, nie wiesz, co przyjdzie, więc czuwasz w nocy, śpisz jak zając pod miedzą. Nie wiem, czy to miało wpływ, ale Lucy mówi, wiesz, Ziggy, nie bój się, ja zrobiłam ustawienia. Ustawiłam rzeczywistość. Nam się nic nie stanie. I wiecie, dziwne, bo tak było. Ja wam zaraz pokażę mapę, jak ta powódź wyglądała na mapie Teksasu.
Tak wygląda mapa, przez którą przeszła ta wielka burza, sztorm, który niósł ogromne ilości wody z nad oceanu. Przeszedł od Meksyku, od granicy z Meksykiem, natomiast największe szkody i największa ilość śmierci była w tych takich punktach. Te kolorowe punkty akurat zbiegają się z tymi, w których było krytycznie. To były takie miejsca, w których są doliny pomiędzy wzgórzami. I wiecie, jeśli woda dostanie się do takiej doliny, to ten, który mieszka w tej dolinie, ma bardzo małe szanse albo musi być ostrzeżony. Lucy zrobiła takie ustawienie tej rzeczywistości i nasze miejsce, tu gdzie mieszkamy, znalazło się pomiędzy dwoma falami powodziowymi. Tak naprawdę byliśmy jak na wyspie, ponieważ na południe była taka fala na rzece Guadalupe, która miała wysokość 11 metrów. Ona przeszła ponad wszelkimi mostami, ta fala. A na północy rzeka Blanco i dalej na północy jeszcze jedna rzeka, które też przyniosły bardzo wiele szkód, nie tyle śmierci. A my znaleźliśmy się w takim pasie, w którym po pierwsze deszcze nie były tak gwałtowne. To był ten środkowy taki punkt, w którym deszcze nas ominęły, znaczy nie ominęły, one padały bardzo intensywnie, ale ta fala, to oberwanie chmury, ten główny deszcz poszedł od nas na północ i na południe. Dosłownie 5 kilometrów w jedną stronę i może z 5 kilometrów w drugą stronę. Tak. Nie chce mi się nawet mówić. Wiecie, wielu ludzi by nie zginęło, gdyby nie lekceważyli systemu alarmowego, jaki mamy w Stanach. W każdym telefonie, oprócz zwykłych SMS-ów, jest zamontowany taki system, dzięki któremu państwo, w tym Teksas, może ci wysłać wiadomości o sytuacjach alarmowych. I między innymi o powodzi, że wiesz, że te ilości tej wody, one się zbierają. Ale niestety ludzie czasem albo często wyłączają te powiadomienia. Po prostu nie używają ich. Nie róbcie tego.
Nie wiem, co dodać na koniec. Dodam tylko, że zapraszam Was na środowe spotkanie na żywo. No, kocham Was, trzymajcie się, cześć.
Jam jest. My jesteśmy. Czy towarzyszyły lub towarzyszą ci te pytania? Kim jestem? Gdzie tak naprawdę jestem? Po co tu jestem?
My, istoty źródła, wieczne, unikalne i świadome manifestacje wszystkiego, co istnieje, będące energią bezwarunkowej miłości i nieskończonej mądrości, posiadające wolę tworzenia, piękna, doskonałości i radości, a obecnie doświadczające życia w ludzkich ciałach fizycznych, dzielimy się z Tobą naszymi odpowiedziami. Jesteśmy wolną wolą. Jesteśmy szacunkiem dla wszystkiego, co istnieje. Jesteśmy wolnością i suwerennością. Jesteśmy wiecznym życiem. Jesteśmy kreacją. Jesteśmy ekspresją darów i talentów. Jesteśmy dobrostanem. Jesteśmy światłem, przejawem najwyższej inteligencji i bezwarunkowej miłości. Jesteśmy unikalną manifestacją źródła. Jesteśmy wszystkim. Jesteśmy w stałym połączeniu ze źródłem. Istniejemy w nieskończonej przestrzeni fluktuacji kwantowych. Istniejemy w doświadczeniu życia w przestrzeni elektromagnetycznej, będąc wielowymiarową świadomością. Istniejemy w wiecznym tu i teraz. Naszym celem jest być w kreacji, współtworzyć doskonałość przestrzeni elektromagnetycznej, być ekspresją w doświadczaniu, być emanacją unikalnego daru, być w ewolucji ducha i świadomości, uczestniczyć w transformacji umysłu ego w najwyższą inteligencję, być, by zrozumieć rzeczywistość. Twoje własne zrozumienie tych odpowiedzi należy do Ciebie. Intencją naszą jest podzielenie się wiedzą i inspiracja, abyś mógł otworzyć się na więcej.